Aby zamówić kuriera, skorzystaj z serwisu AlleKurier.pl. Jeśli chcesz nadać standardową przesyłkę, wystarczy, że podasz wagę i wymiary i klikniesz w przycisk Wyceń przesyłkę. Możesz wybrać, aby kurier przyjechał po przesyłkę we wskazane przez Ciebie miejsce lub samemu dostarczyć ją do punktu stacjonarnego. Wybierz ofertę, która najlepiej spełnia Twoje oczekiwania i kliknij Wybieram. Wprowadź dane osoby, od której kurier odbierze przesyłkę. Jeśli dane masz gdzieś zapisane, możesz skorzystać z formularza szybkiego wprowadzania danych. Wystarczy skopiować dane adresowe, wkleić do okienka i nacisnąć OK. Pamiętaj, aby uzupełnić dane, jeśli jakichś brakuje. Jeżeli w przyszłości z tego adresu będziesz nadawać więcej przesyłek, możesz zapamiętać adres w książce adresowej, a także ustawić go domyślnym adresem nadawcy. Wybierz dzień i przedział godzin, w których kurier ma przyjechać po przesyłkę. Pamiętaj, że podane godziny są terminem orientacyjnym i mogą ulec zmianie z przyczyn niezależnych od serwisu AlleKurier.pl. Wprowadź dane osoby, do której ma dotrzeć przesyłka. Tu także możesz skorzystać z szybkiego wprowadzania danych. Pomimo że w przypadku odbiorcy podanie adresu e-mail i numeru telefonu nie jest wymagane, to warto je podać, gdyż ułatwi to kurierowi doręczenie przesyłki. Te dane także możesz zapamiętać w książce adresowej i wykorzystać przy nadawaniu kolejnych przesyłek. Wybierz, czy konto w serwisie AlleKurier.pl ma zostać założone na nadawcę, odbiorcę, czy też na inne dane. Jeśli konto w serwisie ma zostać założone na firmę, warto w tym kroku podać numer NIP. W tym polu wpisz, co będzie zawartością przesyłki. Pamiętaj, aby sprawdzić listę przedmiotów, których nie możesz nadać przez serwis AlleKurier.pl. Sprawdź, czy Twoja przesyłka mieści się w definicji tzw. przesyłki standardowej. Jeśli masz wątpliwości, skontaktuj się z biurem obsługi klienta serwisu AlleKurier.pl. W tym miejscu możesz wybrać usługi dodatkowe, jak na przykład pobranie czy ubezpieczenie przesyłki. Jeśli zapoznałeś się z wymaganymi regulaminami, potwierdź to zaznaczając odpowiednie pola. Pamiętaj, że aby nadać przesyłkę poprzez serwis AlleKurier.pl, musisz wydrukować i nakleić na paczkę list przewozowy.
Jeśli wszystko się zgadza, kliknij w przycisk Wyślij zlecenie. Wybierz, czy za przesyłkę chcesz zapłacić szybkimi płatnościami internetowymi, czy zwykłym przelewem. Pamiętaj, że nie ma możliwości opłacenia przesyłki gotówką u kuriera. Jeśli planujesz nadać więcej przesyłek, możesz wpłacić większą kwotę na zapas, co przyspieszy proces przy kolejnych zleceniach. Jeśli zdecydowałeś się na szybkie płatności internetowe, wybierz odpowiednią dla siebie opcję i dokończ transakcję. Dokumenty przewozowe możesz pobrać z panelu klienta w serwisie AlleKurier.pl, a także otrzymasz je na podany w formularzu adres e-mail. Pamiętaj, aby list przewozowy nakleić na przesyłkę. To już wszystko. Zaczekaj na kuriera i przekaż mu swoją przesyłkę. Realizacja na zlecenie serwisu AlleKurier.pl. Czytał Tomasz Knapik.